Ej, ale wieża jest nade mną i oni...
No.
Ale...
<laughs> Pod górkę.
Oni chyba... Nie, nie, ja... Nie, górki się źle kończą. To niemożliwe, że ja mam tam wjechać. To jest chore. To jest nie, no niemożliwe. No dobra.
No, czasami są takie miejsca.
Sobie podjadę zaraz.
Tak? Tak, wariacie, będę cię wyrzucił na razie.
Nie martw się. Tyłem, przodem, Mario.
Próbuję to jakoś tu naprawić.
Ja w lesie.
Słuchaj, jesteś blisko, nie?
W lesie.
Ale ten no to...
Tylko jakbym mogła do tego drzewa dojść, to by było mi, wiesz, tak
No tam coś...
To weź podczep tą przyczepę.
nawet umiejętności trzynaście lat prawa jazdy.
Zostawiłem go. Czerwona ciężarówka.
No dobra.
Jakby, ha, jakby jakiegoś drzewa, to to drzewo mi tu daj, proszę drzewo, chodź tu do mnie, proszę, please.
To jest zadania potrzebne. A ja tym tego nie podepnę.
Yeah, haha. No nie wiem, nie wiem, Mario, ja jak się puszczę,
Stacja paliw jest, nie?
<laughs> To się nie puszczaj.
no cóż, tam sobie... Nie, no dam radę, banan, co ty, na, na twoim miejscu to ja bym poczekał na efekt.
Wystarczy. Hakować nie musisz go, tylko inaczej.
Poczekaj, ja jak wjadę, patera.
Ale ja muszę tego hakować. Ja wiem, ale ja tylko mówię, że musisz
Bo ten kamień mi trochę tu przeszkadza, co tego przesunę.
Verona.
Mario, jakbyś kiedyś widział mnie tu w pobliżu <laughs> jesteś.
Tak. <laughs> Okej. Jestem, jestem.
Dobra, gdzie to wyjeżdżać? Proste.
Bo ja tak ogólnie to w sumie no wołam cały czas.
To wołaj. <laughs> Dobra. Okej.
Jakbyś ten łańcuchem przyszedł.
No ten, już właśnie ten.
Bo ja, ja jestem już naprawdę blisko.
Ojej, to tak.
Ja nie odpuszczę, choćbym miała bez kół jechać. <laughs>
<laughs>
O.
Karola.
Inaczej bym tą grę nie grała. O, papa.
A jednak najdalej.
Cisza, tam jest... Ty, tam jest drzewko. Please. Please mi to drzewo. To drzewo! Mam!
Please mi raniene.
Zerwało się, kurwa!
Ja. I po drzewku.
A, a miałam nadzieję z tym drzewem.
Dobra, już, już.
Jedno drzewo.
Karola, please mi raniene.
Tam jesteś, tak?
Ja co jest znalazłem?
On się, on się aż tak bardzo nie cyka
Do Verona właśnie znalazłem.
Co tam, Mario? Uwol- uwolniłam się.
No już, już jadę do ciebie.
No tylko pytanie, do którego było?
Uwolniłam się i jadę, jadę, dojeżdżam.
Karola dostanie.
Czyli jednak.
Cisza, bo się spie... O, deski się rozjechały, Boże, trzymajcie mnie, jestem już pod
Ja.
Próbuj się, mówi Karola.
samą wieżą. No poczekaj, ja tam zaraz dojdę. Jeszcze kawa, ja to, ja
Dobrze, dobrze.
Patera, nie?
teraz mogę się wyglebić, ale ja wierzę w swoje umiejętności, że
Co mówisz, Sławek?
Mówię, że znalazłem przyczepę, widzę.
walecę.
Razem, bo trzeba tylko takich dwóch, wiesz.
Ha, ha, ha.
Nie wiem.
Deski się sypią.
No i to nie, do, nie przymocowali.
No o jest, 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 mogłam się podciągnąć.
Czepa serwisowa Woron.
Ha, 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 ha.
Dobra, już naprawiony.
Ciągnij się. No i co, banan, co ty na to? Tyle ci powiem. Sranie w banie, jedziemy. No dobra, ale jak ja teraz bym mogła to, że tak jakby to ten i zrobić to jeszcze tak. Mario?
Ojej, ale oni to zrobili po tamtej stronie tą, tą.
Patera! Ja sobie poradzę, patrz teraz.
No, no, no.
Patera.
Oje!
O, proszę.
<laughs> Ja pierdzielę!
Jak ładnie.
To jest najgorsza wieża, jaką widziałam w tej grze.
No to prosta jest.
<laughs>
To trzeba umieć podjechać, no nie?
No przecież podjechałam, proszę bardzo. Świat odkryty.